Witam was wszystkich, jestem Ninilom, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w klasyki. Dzisiaj sobie gramy w Game Dev Tycoon. A widzicie, ostatnio skończyliśmy na tworzeniu gry Potworek Kutosek. Aha, no tak. Aha. Exactly. Aha, um, I want to pay find red painted trick barrels in your games with you. Okej. Niech może być. Bo to się kolega. A kolega robi game report, mamy coś u, u ten. Co my robimy? Okej. Mhm. Dobra, zobaczymy sobie game story. Tutaj mamy e, e, akcja symulacja, akcja casualówka, Adventure R P G. Możemy zrobić Adventure R P G. No właśnie. Multiplatformowa, gra duża. E, może najpierw temat. Mm, Dungeon. Pets Head oczywiście. Xbox, Xbox One. Play System. Oczywiście zapłacimy licencję. Adventure R P G. Engine nasz najnowszy. Um, Dungeon. Dungeon. Tak jak się nazywa? <laughs> cztery i pół miliona. Red Exploding Barrels. Może być Special Items. O dobra, niech będzie. Zobaczymy, o co w tym biega. Ładnie tych. Chyba miliona nie będzie, takie średnia. To był taki średniaczek przecież, tak? Tak. Dobrze, więc engine oczywiście auty, zadania i questy. Mm, gameplay chyba był troszkę mniej ważny. Oczywiście engine. Może tylko save game zostawimy. Mm. Linear story. Simple cutscenki. To są jakieś... Ta- mamy coś taniej, czy jak to jest? Czy drożej? Albo ulepszenia jakieś? Kurde, nie pamiętam. Save to cloud. Nie, save game tylko zostawimy. Tutoriale raczej nie. Um, charakter. Joju, to, to, to jest droższe wszystko. A no tak, bo mamy na, wie na więcej na więcej yy, konsoli. Czy odbiorców. Dobra, character progression oczywiście. Skill trees niech będzie. Dobra, Power Press, Gameplay, Skodro, to jest Skodro, dobra, Skodro będzie wymęczony. Więc Power Press i Skodro do pałeczki.
Dobra, fajnie. To tak, dajemy dużą kampanię. Oczywiście dema, magazyny i dema. Nie train, ani faja, tylko magazyny i dema. I hypujemy gierkę, żeby były lepsze sprzedaże. Na razie wystarczy. Ładnie punkciki, chcę jeszcze więcej punktów. O, średnio jednak punkciki. A to jest tanie questy, a teraz już jest korekt. dziesięć milionów zarobiło, bardzo fajnie. Kuźwa, co jest? Klikam przecież obok. Magazyn i dema jeszcze raz. Fajnie. Czyli dwóch mamy zużytych, takie dadło trzysta trochę. <laughs> um, Tobie się już ładuje do pałeczka, tobie też prawie cała już. Czy tobie jeszcze tutaj masz, tutaj ty masz już dwie, a tutaj ładnie tak designowo. Sztuczna inteligencja auto i dialogi, to jest level design, Anna Montgomery to ma chyba drugi. Mhm. Potem level design, level design. Ty masz pod dźwięki, więc ciebie zostawiamy na dźwięki. Um, Pythona tutaj możemy dać. A niech tak, niech zrobi te dwa. E, voice over, simple body, advanced body language, better, lepsze dialogi. Drzewko dialogów, ty drzewko dialogów. A można zobaczyć voice over, tak zostawmy. Level design. Jeszcze inteligencja oczywiście out. Minigierki, nie minigierek może nie, no loading screens na pewno, easter eggi. Zostawmy tak jak jest. Czyli Anna Montgomery i pan Python. Python, Anna Montgomery. E, a kurde, tak się troszkę śmiesznie robi tę gierkę. No, ładnie. O, maturę, kurde, nie zauważyłem tego, dobra. Ma mamy mało gier do, pod takie maturę. Tak, maturę. Large Buff. Więc już nie będziemy się bawić w tę maturę całe, czyli dla dorosłych gierki. To może być ewentualnie dialogi. Dialogi, level design, więc easy, na easy przebijemy trzysta punktów. Chcemy dwieście punktów researchu, żeby chyba potem będzie jakieś sto siedemdziesiąt. Może trochę mniej. Aha. To jest gry, gry, gry. Dobra. Mhm. sto trzydzieści milion czterysta tysięcy. Trzecie miejsce w tych. Nice. No, to może być nowy rekordzik. Dobra, to niech tam zrobi to nie nam te dźwięki. Anna Montgomery oczywiście nam niech tego nie robi. Mamy chyba dwóch te techerów tylko. Nie, jeszcze jest Virginia. Pani Virginia. Ale oczywiście grafiki trochę damy mniej. Virginia i Anna Montgomery. Chyba że Jack Long to zrobi. No zobaczymy, jak zrobi to Jack Long. Oczywiście dzisiaj dźwięki możemy dać tylko To wyrzuci, może to zostawmy, może to mono, mono, mono dźwięki, e, open world, oczywiście może re, realistyczna pogoda, dynamiczny świat, e, bogata historia i może day and night cycle. Mhm. Dobra, zostawmy to jak jest. A już wszystkim damy te dopałki. Pani Virginii. Zróbcie coś jak najlepiej. Aha. To jeszcze małą kampanię możemy dać za pół miliona. Jeju, ile hype'u? trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt. No, będzie ponad czterysta lat, może design przekroczy pięćset. Może jakiś hicior się szykuje. No kurde. pięćset pięćdziesiąt dojdzie? I research, research. Chciałbym takie sto siedemdziesiąt, żeby było. Będzie sto siedemdziesiąt? Będzie. Bardzo fajnie. Kontraktów nie robimy. Dobra, zrobimy sobie kontrakty i zrobimy komuś specjalizację. Komuś, kto ma, kto ma dostępną specjalizację. Teraz tylko, żeby bugów nie wpakować, pamiętaj. <laughs> Mhm. No właśnie, matura, maturę wywaliło z rynku. Mm, Zdobagujcie gierkę. Może damy jeszcze magazyny, żeby podhypować troszkę. Fajnie. Elegancko. No. O, o no tak, bo zrobiliśmy ponad sześćset. Obydwie te. Okej, dwa level upy. Większa płaca dla nich tylko. Realistyczny język ciała. Ocen naszej gry. Ósemeczka. Elegancko. Siódemka. Taki lepszy średniaczek. Szóstka? Jeju. Nie, nie w dół, do góry macie iść. Ósemka jeszcze raz. Dobrze. Fajnie. To jest najwięcej platform, więc chyba będzie się lepiej sprzedawać. No. Nawet. Super. To co teraz? Co teraz? A tak. Ym, ty byłeś od, ty byłaś od badań. Mhm. A my sobie zrobimy Platinum status, dobra. Aha, to jest Oculus ten, co ten. Co teraz nagrywają niektórzy. Czyli na ryj to się zakłada. <laughs> Dobra, gildia... Git. Refuse. Kurde. Dobra. E, find contract work. Robicie to spec. O, że kuźwa, przestańcie.
<clears throat> Technologicznie dacie radę? Dacie radę chyba, co nie? No, Techera jednego nie macie, no ale dacie radę, spokojnie. Tak, dadzą radę. Dobra. To dacie radę. Dadzą radę? Dadzą radę. Dobra, bardzo fajnie. Świetnie. Um, robić nam badanie. Co miałeś nam zrobić badanie? A nie, mieliśmy specjalizację, chyba po Power Press, tak? Research, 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 train. Aha. Ile to potrzeba? Um, siedemset dwadzieścia. Aha. Dobra, to pod, podszkolimy wszystkich. Um, ciebie design, tak? Design. Um, ciebie... Kuźwa, nie research, zrobimy train. Mm, mm. Ciebie technologicznie. Mm, train. Ty musisz jeszcze level wbić, więc ciebie nie musimy szkolić, ale na pewno panie Annę Montgomery. Um, train. Ty też nie możesz nic, niczego mieć, więc ty możesz technologicznie się podszkolić. A ty masz jaki level? Kuźwa, nie fire. Ty też nie możesz mieć tego. Ale ciebie nie podszkolimy, tylko ty nam zrobisz badanie. No możesz zrobić badanie. Story questy, dialogi, engine. Możesz nam zrobić ten engine. A ty nam zrobisz nowy temat. Movies. Research. Evolution. I ty nam zrobisz jeszcze Evolution. O sci-fi może być. Wszyscy coś robią. To trzy miliony zarabiamy, bardzo fajnie. Chcę wreszcie to laboratorium. O, wszyscy zmęczeni, proszę bardzo. Nie zesrajcie się przez przypadek. Um, nowy temat jeszcze zbadaj. Military, bardzo fajnie. Dobra, to ciebie dam już na urlop. Ciebie dam na urlop. Ciebie dam na urlop. Ciebie dam na urlop. Ciebie dam na urlop. O, co się drapiesz po głowie w fajfusie? Mm, mm. A to tam ci, o, ci wrócą i możemy już zrobić ten kontrakt. No, róbcie kontrakt. No, jakieś punkty badań żeby wpadły. Jeszcze jeden, dobra. Nowy, nowy temat jeszcze opracuj w międzyczasie. Zrobimy wszystkie tematy. Bardzo fajnie. Ciebie na urlop. No i trzeba zrobić gierkę, bo nam za, nas za chwilę ściągną.
Super. Poczekam na ten się jeszcze, dobra, do końca fajnie. Duża gra, ym, symulacja, strategia, P C, Play System, M-Box, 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 może być M-Box, G G S W P S. Yy, symulacja, strategia może być C T, C T, C, C-Try, C-Try, o. C T i C-Try, tak trochę, C T Ray. Far Cry, kuźwa. Dla everyone'ów, dla, dla every, everyone'ów oczywiście. Czyli dla wszystkich. Milion, fajnie. Nowe tematy, kurde no. Dobra, fajnie. Zrobimy jakąś specjalizację, to będzie tak rypał wszystkich. Dobra, mm, engine oczywiście zadanie quest troszkę mniej. Chyba to było tak czy tak? To i osiemdziesiąt chyba, graficznie było troszkę mniej. Dobra, zadanie questy to raczej nie będzie. Online play, takie jak SimCity nie, raczej nie. Video playback, psychika nie, może multi... Nie, nie. Save to cloud, mod support. Tak, zostawmy. Eee, tutoriale, achievementy, charakter nie, cooperative raczej nie. Achievementy i tak może zostawmy tak jak jest. Scott Ro. Czyli Power Plus i Scott Ro, tak w pierwszym etapie jak zawsze. Kuźwa, włączam odpalkę, włączam odpałkę, a ten się będzie drapał po głowie co kutasiarstwo. Czym small. A nie, duża, dobra. Jest jeszcze tutaj. Dobra. Chyba tak wystarczy. Mamy dwieście milionów. Prawie. Super. Ujoju, tyle technologicznie. Interview, oczywiście, że interview przyjmujemy. Hype game, oczywiście zawsze hype game. Nie chcemy być skromni ani asertywni. <laughs> Po prostu hypujmy grę. Magazyny. Bardzo fajnie. Super. Gry, gry, gry. Konwent, gry, gry, gry. Może nam się teraz uda pierwsze miejsce zdobyć. Chyba będzie pierwsze miejsce. Jak to? O, mam najlepsze stanowisko z y, tego roku. Super. Pierwszy etap, a mamy już dwieście czterdzieści punktów technologicznych i dwieście trzydzieści punktów designu. Świetny wynik.
Może lepszy, nie, bez tych dialogów. Um, level editor oczywiście. No loading screen, zobaczcie, czy nie przydadzą dynamic minigame. Może easter eggi też mogą być. Tak, zostawmy. Anna Montgomery i pan Python. Python, pan Python to jest designowiec, tak? No to troszkę, albo to było odwrotnie zrobione, dobra. E, Anna Montgomery, czyli dialogi, to, ym, to może zrobić pani Virginia. Spadaj stąd, mucha. I pan Peyton, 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 Peyton. Czy może Jack Long? Podam, że pan Peyton się przydał. Będziemy raz, dwa, trzy. Mm. Nawet niech zrobi pan Jack, pan Peyton. Virginia i pan Peyton. Aha. Fajnie. Magazyny Idama. I może małą, małą kampanię walnąć. I jeszcze magazyny Idama. Bardzo fajnie. Super, świetnie. Już trzysta punktów, trzysta pięćdziesiąt punktów technologii. W drugim etapie trzysta hype'u. Świetnie nam idzie. Punktów badań mało robią. <laughs> Możemy kogoś pod badania wyskoczyć, to więcej punktów będzie badań trzepał. Mhm. No elegancko, elegancko. World design oczywiście, out, te dźwięki. Um. O, tak, będzie cycuś, glancuś. Eee. O tak, jak było tutaj fajnie. Może tylko otwarty świat zostawimy. Chociaż tak, tak zrobimy otwarty świat. Czyli Nilom, Jack Long i pani yy, Virginia to była techerka, tak? Jack Long? Jack Long może zrobić. Czyli ostatnim dajemy do pałki. Do pałka i do pałka. Tutaj magazyny Idama. Do pałka, czyli kawa. Jak widzicie, mamy takie kaweczki. Oni piją kaweczki. pięćset dwadzieścia punktów technologicznych. Może pobijemy rekord pod tym podejściem. pięćset prawie już punktów hype'u będzie. Tak mi się wydaje, że dobijemy do pięciuset. Damy jeszcze jeden magazyny. Na stówę. A, dobrze. siedemset technologii czy będzie siedemset technologii. <laughs> O, elegancko to idzie, elegancko. Bardzo fajnie. Po siedemset będzie nowy rekord. Tylko zdewagujcie teraz. Więc damy jeszcze raz magazyn przed samym przed samym wydaniem gry.
Fajna muzyczka jest. No jeszcze chyba z pięć sześć odcinków zostało. Jak będziemy robić takie dwie gry na tego, to gdzieś to gdzieś śmiesznie. Aha, duże gry to już jest dużo tego. Mhm. Level up już ma jeden dziesiąty, dziesiąty drugi. Fajnie. Red, Red Steve Questy. Mamy tych tak mało. Zaraz może sobie znajdźcie kontrakt. Taki słaby kontrakt, proszę bardzo, róbcie go, zrobicie go w sekundę. Oczywiście reviews. Nice, ósemeczka. Dziewiątka. Nice. Prawie perfekcyjna. Dziewiątka. Czyli sprzedaże urwą dupę po całości. No i elegancko, elegancko to chodziło. Kontrakt. Aha. Aha. Hmm. Dobra, to najpierw zrobię raport. A wy możecie zrobić jeszcze jeden kontrakt, to troszkę trudniejszy kontrakt, dacie radę? Akurat teherka, akurat teherka. Go gruby gaming, <laughs> well done. Świetnie. Dacie radę? Powinniście dać radę. Spodoba. Aha. trzy miliony będą, będą trzy miliony, joju, jakie sprzedaże zarąbiste. Dobra, zdążymy to, spokojnie. Aha. Teraz oni się podniecają tym naszym. pięć milionów sprzedaży, już mamy dwieście pięćdziesiąt milionów będziemy mieli w tym tygodniu. Ja pierniczę. pięć milionów sprzedaży przecież, elegancko, będzie sześć milionów, sześć milionów, za chwilę na wyskoczy. Wcześniej chyba mieliśmy osiem milionów, tak? Dobra. Skoczyłaś. Super. Super punkty, punkty badań. Chciałem zrobić research. Zadanie questy możemy coś robić więcej. Choices, lepsze moralne wybory, interaktywne historie, um, story, tak, story tak, chyba tak. Interaktywne, au, moje, takie sklepy jakby, czek, <laughs> zapomniałem słowa, dobra, zostawmy tak. I, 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 i może tobie już możemy dać, nie, to nie, nie możemy dać, ale możemy ci dać na badanie. siedemset pięćdziesiąt już masz, a ty masz ile? Masz siedemset dwadzieścia, już masz ponad, masz sześćset czterdzieści, dobra, to dajemy, tobie dajemy technologia. A ja się z wami żegnam, jestem Ninilom. Dziękuję, że wpadliście na odcinek, podajcie, no, albo już skończę z tym Instagramem, bo i tak to nie zalinkuję, ale skończę z tymi na końcu, bo to jest bez sensu, tylko te łapeczki będę wrzucał. Dziękuję, że wpadliście na odcinek, trzymajcie się, cześć.